80-letni mężczyzna został poproszony przez swojego lekarza o wykonanie badania liczby plemników w ramach badania fizykalnego. Lekarz dał mężczyźnie słoik i powiedział: zabierz ten słoik do domu i przynieś jutro próbkę nasienia. Następnego dnia 85-latek pojawił się ponownie w gabinecie lekarskim i wręczył mu słoik, który był tak samo czysty i pusty jak poprzedniego dnia. Lekarz zapytał, co się stało, a mężczyzna wyjaśnił: cóż, doktorze, było tak. Najpierw próbowałem prawą ręką, ale nic z tego nie wyszło. Potem próbowałem lewą ręką, ale nadal nic. Poprosiłem więc żonę o pomoc. Próbowała prawą ręką, potem lewą, ale nadal nic. Próbowała ustami, najpierw z zębami, potem bez zębów, ale nadal nic. Zadzwoniliśmy nawet do Arlene, naszej sąsiadki, i ona też próbowała najpierw obiema rękami, potem pachą, a nawet próbowała ścisnąć słoik między kolanami, ale nadal nic. Lekarz był w szoku. Poprosił pan sąsiadkę o pomoc? Starzec odpowiedział: tak, nikt z nas nie potrafił otworzyć słoika.